Cześć, witam na kanale Perfumolog. Dzisiaj jest z nami Dominika,
Witam serdecznie.
która pomoże mi przedstawić Wam perfumy, które moim zdaniem świetnie sprawdzają się na okres jesienno-zimowy, a przy tym nie zrujnują Waszego budżetu, bo każdy z tych zapachów mniej więcej kosztuje maksymalnie sto pięćdziesiąt złotych. Niektóre delikatnie przekraczają tę kwotę, więc każdy z tych zapachów można uznać za tani. Jestem ciekawy, co powiesz o tych perfumach i dzisiaj dla odmiany również ocenię te zapachy. Weźmiemy średnią naszych ocen i zobaczymy, który z tych zapachów wygra dzisiejszy odcinek. A jeżeli chcielibyście osobiście przetestować perfumy albo kupić e, jakiekolwiek perfumy, chociażby na prezent, to oczywiście zapraszam do mojej perfumerii perfumolog kropka p l. Dodatkowo, jeżeli skorzystacie z kodu rabatowego o treści zima dziesięć, będziecie mogli kupić wszystko to, co znajduje się w zakładce przetestuj perfumy, czyli próbki już od trzech mililitrów o dziesięć procent taniej. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem.
To co, zaczynamy?
Zaczynamy od Bentleya for Men.
Przyjemne. Takie faktycznie zimowo-jesienne. Fajne. Kojarzy mi się z takim przyjemnym jesiennym wieczorem. Spokojnie mogę dać im osiem.
Bentley for Men dla mnie są to jedne z tych perfum, które prezentują świetny stosunek jakości do ceny. Bardzo często polecam te perfumy. Jest tutaj głównie rum, cynamon, perfumy ciepłe w swoim odbiorze. Ja spokojnie, biorąc pod uwagę cenę, a kosztują chyba niecałe sto złotych, mógłbym im dać spokojnie dziewiątkę.
Szczerze mówiąc, tak pachną drożej.
Pachną, no właśnie o to mi chodzi, że one nie pachną aż tak tanio i nie jest to pospolity, nie jest to pospolita woń.
Fajne. Powiedziałam o tym jesiennym wieczorze. Ty tu wspominasz, że jest rum, także wszystko się zgadza.
Tak, idealny skład na jesienno-zimowe wieczory. Perfumy numer dwa. Jest to flanker e, Khamry.
Odrobina orientu.
Tak, Orienty, gdzie do Orientu dodano kawę. Na ile byś oceniła te perfumy?
Słodkie, troszkę za słodkie.
Mhm.
Nie są najgorsze, ale myślę, że zasługują na pięć punktów.
pięć punktów. Ja myślę, że oceniłbym je podobnie. Przede wszystkim zapach o świetnych parametrach, ale dla mnie wręcz zbyt męczący. Na pewno lepszy niż oryginalna Khamrah, ale też bym je ocenił jako piątkę, być może nawet szóstkę. Kolejne perfumy Lalique Encre Noire vers... <laughs> Na zdrowie.
Na zdrowie.
Kolejne perfumy to Lalique Encre Noire w wersji Extreme.
Fajne, świeże. Nie są to typowo jesienne perfumy. Myślę, że można ich używać przez cały rok.
Lekko takie ziołowe. Jeśli miałabym je ocenić, to dałabym im siódemkę.
Okej, jest to zapach, gdzie dominuje wetyweria, a także lekko dymne akordy żywiczne. Zapach faktycznie moim zdaniem bardziej, być może nawet uniwersalny niż typowo jesienno-zimowy, ale zawierający również cięższe nuty. Kolejny przykład świetnego stosunku jakości do ceny, dla mnie ósemka.
No, przyjemne. Takie trochę świeże, ale to jest taka świeża jesień. To nie jest taki świeżak na lato.
Mhm.
Obsession. Troszkę jak piosenka Awentury. Bardzo przyjemne, myślę, że mocna dziewiątka.
Dziewiątka. O, nie przypuszczałem, że aż tak bardzo Ci się spodobają. E, perfumy, gdzie dominuje cynamon. Czujesz cynamon? Świąteczny klimat, coś takiego?
Nie do końca. Nie czuję tutaj takich nut jesiennych, właśnie cynamonowych, świątecznych. Nie jest to zapach ym, taki typowo świąteczny. Fajny.
Okej, a teraz jeszcze bardzo ważne pytanie. Czy czujesz w tych perfumach nutę retro? Kojarzą Ci się z perfumami dla starszych osób? Albo inaczej, z perfumami, które zostały stworzone dawno temu.
Ta, tak myślę, że można je, y, myślę, można o nich mówić w takich kategoriach, ale to nie jest taki nie do końca ładnie pachnący starszy pan. One są przyjemne, fajne, ale faktycznie mają w sobie nutkę takiego dawnego klimatu.
Okej, dla mnie ten zapach zasługuje na siódemkę. Bardzo tani zapach, a przyjemny, pięknie podany cynamon. Trussardi Riflesso.
Fajne. Są one raczej świeże. Wyczuwam tu jakiś taki znany mi zapach. Czy to jest jabłko?
Tak, jest tutaj jabłko.
<laughs> Chciałam to zabłyszczeć, a ty... Tak jest tutaj jabłko.
No nie, no nie, no to dobrze.
<laughs>
Tak, jest tutaj jabłko, zgadłaś.
Miłosz zostaje tiktokerem.
Tak.
Fajny zapach. Nie identyfikowałabym go typowo ze świętami, ale kojarzy mi się też z takim czasem jesienno-zimowym. Ale jeżeli używałbyś go w lecie wieczorami, to myślę, że też fajnie by został przyjęty. Mogę go ocenić na dziewięć i pół.
Wow, bardzo wysoko dla e, Trussardi Riflesso. E, to moim zdaniem fajne połączenie nut świeżych, e, jabłka, ale e, z takimi nutami bardziej, powiedziałbym, sensualnymi. Wydaje mi się, że ten zapach mógłby być dobrym randkowcem. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, perfumami wieczorowymi.
Tak. Pomyślałam od razu o tym, o, o tym spotkaniu letnim, to tak pomyślałam o takiej randce przy kompocie jabłkowym.
Tak?
<laughs>
<laughs> Okej, czyli ja dałbym im, myślę, że ósemkę.
Al Haramain Amber Oud Tobacco Edition.
Czuję, że jest tutaj tobacco. Jest taki e, zapach e, kadzidłowy. Ja nie przepadam za takimi zapachami, ale on jest taki troszkę świeży, owocowy, tak przynajmniej mi się kojarzy.
A tytoniowy? Czujesz tytoń?
Tak, ale to nie jest taki tytoń zapalonego papierosa, tylko taki powiedzmy w procesie przetwarzania. Nie jest bardzo y, taki y, dominujący.
Dla mnie to jest bardziej goździkowy tytoń. Bardziej goździki czuję niż tytoń.
Tak, tak, o goździki tak. Nie jest najgorszy, nie przepadam za takimi zapachami, ale wierzę, że komuś może się podobać. Siedem. Myślę, że to jest właściwa ocena.
Okej, e, ja te perfumy pokazuję dlatego, że uważam, iż jest to chyba najlepszy klon bar... Co?
Myślałam, że znowu powiesz, że jakiś twój ulubiony, a ja...
Nie. <laughs> Nie, nie.
Ale nie zhejtowałam go tak bardzo.
Jest to chyba najlepszy klon Tom Ford Tobacco Vanille, bardzo drogiego zapachu. I z tego powodu, że jest to po prostu kolejny zapach, który naśladuje znacznie droższe perfumy, nie dałbym im wysokiej oceny, ale jakościowo te perfumy pomimo niewielkiej ceny są całkiem dobre. Ja dałbym taką szóstkę, ale jeżeli chcielibyście namiastki Toma Forda Tobacco Vanille, to tutaj myślę, że te zapachy są do siebie bardzo blisko, poza otwarciem. Czas na Givenchy P.
No to jest zapach, który ja już znam. Uważam, że jest bardzo fajny. On jest lekko słodki, ale nie męczący. Jest to takie niestandardowe połączenie wanilii z ziołami.
Tak,
Nie przepadam ani za jednym, ani za drugim, jeżeli są za mocne, a tu wydaje mi się, że są yy, wyważone.
mhm.
Fajne.
Tak, i za to uwielbiam te perfumy, bo jest to zapach słodki, ale nieulepny, dużo ciekawszy niż nowe e, słodkie premiery Givenchy P. E, Wanilia, takie ciasteczko waniliowe wręcz bym powiedział, ale przełamane ziołami, genialny zapach. Na ile by się oceniła?
Dycha.
Dycha. E, no to bardzo możliwe, że będziemy mieli zwycięzcę, bo dla mnie to też jest takie mocne dziewięć. Kolejne perfumy ru- Ruszas, <laughs> Ruchas.
<laughs> Rusza.
Ruszasz musztasz.
Rusza.
Rochas Mustache. Kolejne perfumy Rochas Mustache.
Przyjemny zapach. Jestem zdziwiona, bo zazwyczaj pokazujesz mi tak na zmianę. Raz ładne, raz brzydkie, takie, które bardziej mi się podobają lub mniej, a dzisiaj jest całkiem nieźle.
Wybieramy najlepsze tanie perfumy, więc...
Czyli, że ja lubię tylko tanie perfumy, tak?
<laughs> Nie, nie.
Jak mi pokazujesz te drogie, to mi się nie podobają.
Po prostu pokazuję Ci perfumy, które moim zdaniem naprawdę wybijają się na tle konkurencji, pomimo tego, że kosztują niewiele.
Te są przyjemne, one są takie świeże. Nie wiem, co ja tutaj czuję, ale
Mhm.
Świeżość na pewno. Ale nie jest to ta świeżość taka spod prysznica.
Nie, na pewno nie. Dla mnie jest to świeża wanilia. E, perfumy nie czujesz?
Nie czuję tu wanilii, ale jeśli, nawet jeśli to może jest tak delikatna, niewyczuwalna, nie jest taka y, dusząca, no nie?
Tak, a poza tym mi się wydaje, że też w porównaniu do poprzednich perfum one są dużo lżejsze niż te, które przykładowo dwa poprzednie, które testowaliśmy. Wanilia, ale pomimo niewygórowanej ceny bardzo fajnie podana, nieprzesłodzona. Świetny zapach za niewielkie pieniądze. Na ile by się oceniła?
Naprawdę fajne. Myślę, że dycha.
Dycha? Okej, no to ja troszkę niżej, myślę, że taką siódemkę mógłbym im dać, ale bardzo je lubię.
No ten dorzuciłeś na koniec.
E, tak, ale nie będę ci mówił, co to jest, żeby nie sugerować, bo wiem, że znasz e, pierwowzór tych perfum i nie chcę, żebyś sobie, e, nie chcę, żebyś po prostu już zasugerowała się moją podpowiedzią. Podo-
Powiedziałam ci przed chwilą, że pokazałeś mi same ładne. <laughs>
Okej. Okej.
Nie będzie to mój ulubiony zapach. Jest taki lekko toaletowy, ale też trochę wyczuwam nuty drzewne.
A kojarzysz różowe perfumy Joop Homme? Kojarzą cię toaletowo może dlatego, że w twoim rodzinnym domu te perfumy leżały w toalecie. <laughs> Różowy flakon, na pewno kojarzysz. Jeżeli ja pamiętam, to ty na pewno też pamiętasz.
No, tak kojarzę, no.
No to to jest flanker, czyli Joop Homme Eau de Parfum. Tamte są no trochę już takie przestarzałe, a tutaj trochę też, ale może trochę mniej, w sensie, że jednak ten zapach jest bardziej przystosowany do dzisiejszych czasów, ale echa Joop Homme nadal tutaj czuć.
Te też są trochę przestarzałe.
Byłem ciekaw, co, czy ci się podoba to D N A? No jak widać nie.
Nie, zupełnie nie. Jeśli chciałby ich używać jakiś mężczyzna taki po sześćdziesiątce, <laughs> to myślę, że spoko, ale nie, nie. Pokazałeś mi dzisiaj dużo fajniejsze.
Okej. Jeżeli lubicie klasycznego, klasyczne Joop Homme, to te perfumy mogą się okazać jeszcze ciekawsze. Bardziej lubię akurat te niż pierwowzór. No ale też nie jest to coś na tyle dobrego, aby mogło konkurować z tymi perfumami, które pokazaliśmy wcześniej. No to okej, na ile je oceniłaś?
Jeszcze nie oceniłam.
Na ile by się oceniła?
No myślę, że tak dwa.
Dwa, okej. No to dwójeczka dla Joop Homme Eau de Parfum. Dla mnie myślę, że taka mocna piątka. Podsumowując, wydaje mi się, że spośród tych zapachów, które dzisiaj przygotowałem, wybraliśmy całkiem sporo takich, które Ci się podobają. Najwyżej oceniłaś które?
Jak dla mnie to były dwie dyszki. Bardzo fajne zapachy. Jeśli mówisz, że one są w niedużej cenie, to polecam dołączyć je do swojej kolekcji. Naprawdę bardzo spoko.
Tak, Rochas może kosztować, myślę, że niewiele ponad sto złotych albo coś w granicach stówy.
Givenchy P podejrzewam, że tester spokojnie można złapać w cenie sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu złotych. Czyli wybrałaś te dwa zapachy, ale z tego co pamiętam spodobały Ci się również Obsession for Men, tak?
Tak, też super.
I Trussardi Riflesso. Wcale mnie to nie dziwi, te perfumy mają taki vibe, który po prostu podoba się otoczeniu, szczególnie kobietom. A ja wybrałem jako najlepsze Bentley for Men w wersji E D T, a także, tak jak ty, Givenchy P i chyba mamy zwycięzcę. Najwyżej oceniliśmy, biorąc pod uwagę naszą, nasze oceny, Givenchy P.
One wszystkie są w ogóle w jakichś takich kolorach brązowo-jesiennych, także klimacik super.
Tak, tak, tak.
Ale jeśli mam wybrać jednego zwycięzcę tego odcinka, to
Mhm. Świetne perfumy. Najśmieszniejsze jest to, że premierę miały naprawdę dawno temu, chyba w dziewięćdziesiątym ósmym roku, a uważam, że w kategorii perfumy słodkie, lekko, tak, że są ponadczasowe i jakościowo są o wiele lepsze niż dzisiejsze słodkie zapachy, które możemy spotkać na półkach popularnych drogerii.
ponadczasowe na pewno.
Dobra, dzięki Wam za uwagę, jeżeli nadal jesteście ze mną. Dziękuję Ci za udział w filmie.
Również dziękuję.
I oczywiście prosimy Was o łapki w górę, również komentarze i jeżeli możecie, to podbicie ten film klikając w przycisk podbij poniżej. Algorytm YouTube'a bardzo to lubi. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć!